Fajne rzeczy, które wydarzyły się, bo nie wyszłam za mąż. Po pierwsze, miałam czas i możliwość, by pozwolić sobie na odkrywanie samej siebie i swojej tożsamości seksualnej. Po drugie, poznałam wielu pięknych, dobrych i wrażliwych ludzi ze środowiska L G B T. Okazało się, że nie są oni niebezpieczni i dziwni. Są kolorowymi ptakami, które tworzą piękną społeczność. Po trzecie, pierwszy raz w życiu zakochałam się i to tak na maksa w kobiecie. W końcu poczułam, co to są motyle w brzuchu. Po czwarte, zrozumiałam, że osób takich jak ja jest zdecydowanie więcej. Potrzebowałam sporo czasu, żeby zaakceptować samą siebie. Po piąte, spotkałam najpiękniejszą osobę w moim życiu, moją obecną partnerkę i mówię o niej mój ulubiony człowiek w całej galaktyce. Po szóste, z miłości do mojej obecnej partnerki przeprowadziłam się do Opola. Dzięki temu poznałam to miasto i pokochałam je całym sercem. Po siódme, razem z moją partnerką pokazujemy w sieci, że nasze życie jest zupełnie normalne. Nasza miłość nikogo nie krzywdzi i każdy zasługuje na to uczucie, niezależnie od tego, jaka jest jego orientacja seksualna. Po ósme, dzięki temu, że jesteśmy w sieci, inspirujemy inne osoby do walki o swoje szczęście. Dostajemy wiadomości, że ktoś właśnie wyszedł z szafy od rodziców osób L G B T, którzy są nam wdzięczni za to, co tutaj robimy. Piszą do nas psychologowie, którzy polecają nasz profil swoim pacjentom. Jest to dla nas ogromne wyróżnienie. Po dziewiąte, napisałyśmy naszą pierwszą książkę zatytułowaną Nasz Coming Out, w której dzielimy się naszą historią od momentu wyautowania się przed najbliższymi, przez odrzucenie i niezrozumienie, aż do momentu, w którym jesteśmy dziś. Żyjemy w zgodzie ze sobą, w otoczeniu naszych najbliższych. I ostatnie, dziesiąte, nauczyłam się, że sama dla siebie jestem najważniejsza. Kocham siebie, dbam o siebie i doceniam. Ufam sobie i wiem, że zawsze sobie poradzę.